Cześć, ja Emil z tej strony. Nie będę Wam dużo czasu zabierał w tym odcinku, ale widzę, że słońce zachodzi tutaj już za horyzont, jest około 21. I postanowiłem, wymyśliłem sobie, że pojadę sobie zobaczyć zachód słońca nad morze. Ze względu na to, że nad morze jest tylko 7 km, także dzisiaj cały dzień przesiedziałem w hotelu i byłem tylko zjeść obiad, byłem tylko rano na treningu, a tak poza tym to cały dzień przesiedziałem w pokoju i mam już ochotę po prostu wyjść na zewnątrz, także <laughs> idę i Wam pokażę też to, co się dzieje. Tak właśnie widać, jak ono tam już zachodzi, w tamtą stronę jest właśnie morze. Jest to 7 km tylko, także 10 minut samochodem. Mój samochód, który mam wynajęty, stoi tam po lewej stronie. Tutaj mam widok na parking, jak Wam mówiłem wcześniej. Mam straszny bałagan w pokoju, także już pokoju to może nie będziemy pokazywać do końca, bo nie było dzisiaj sprzątane, ponieważ zostawiłem karteczkę, bo sobie spałem w ciągu dnia, żeby nie przeszkadzano mi. Karta w portfelu. Idziemy w takim razie. Tutaj jest takie trochę dziwne wyjście do tego garażu, bo trzeba iść do windy, zjechać na parter do holu, a potem z holu trzeba zjechać do góry na parking, tam gdzie właśnie widzieliście mój samochód, czy samochody inne. Ktoś mi tu moja narzeczona pisze. Czekamy na windę. Podoba mi się ten obraz. Nie wiem dlaczego, ale chyba dlatego, że jest taki duży. Fajnie mieć na przykład w domu taki duży obraz. Nie wiem, czy wy też podzielacie takie moje zdanie. No co jest z tą windą? Jak będą ludzie w windzie, to się nie będę odzywał po prostu, ale nie wyłączę nagrywania. <laughs> Tylko zasłonię tą diodkę czerwoną, żeby nie widać było. No, cicho, cicho. Zobaczymy teraz. It's second floor. Tak, okazało się, że w windzie była jakaś pani, od której pachniało strasznie, no może nie strasznie, normalnie, narkotykami, narkotyki, marihuaną. Wyglądała chyba na jakąś taką wyluzowaną. Dobra, jestem na parkingu. Tam sobie ktoś wyjeżdża z Francji.
Mój pokój jest ten z otwartym oknem. O, nawet teraz będę wiedział, który to jest. Ten z otwartym oknem i z odsłoniętymi zasłonkami, firankami. Tu jakieś Matsubishi. A tutaj Jaguar. Trochę taki straszny jest ten zjazd tutaj w dół, no ale taki jest. <laughs> Dobra. Będę musiał sobie odpalić nawigację. Sorry za trzęsący obraz. Dobra, zwracam do Was zaraz, tylko sobie odpalę samochód, ustawię nawigację. To jest fajne. O, i teraz można jechać. Dobra, ustawiłem sobie tą nawigację ręcznie, nie wpisywałem adresu, tylko zrobiłem tutaj drop pin, jak widzicie, a nie ma, a jest 8 km, 14 minut, także będziemy tam jechać. Teraz pojedziemy sobie z tego, a jeszcze muszę zapiąć pasy, których nie zapiąłem. Teraz pojedziemy sobie z tego śmiesznego tutaj zjazdu, który jest taki trochę stromy, jak tak się jedzie stąd na przykład. Mam nadzieję, że nikt mi nie wyjedzie. Zobaczcie, nic nie widać. O, teraz dopiero widać. Także jest tak ciekawie, ogólnie rzecz biorąc. No i co ja tutaj mogę więcej powiedzieć o okolicy? Okolica jest taka trochę pusta. Po lewej jest jakieś coś i po prawej stronie jest muzeum. Jakieś muzeum.
After 100 meters, turn left.
Jakieś muzeum lub nie wiem, coś tu jest ciekawego. Jeszcze się niestety nie dowiadywałem, co to jest, bo mnie to średnio interesuje, ale przyjeżdżają tutaj ludzie to oglądać.
Now turn left.
Bo widziałem. No i sporo rowerzystów oczywiście. Bardzo dużo rowerzystów. O, ten powinien mi ustąpić, no ale ja już mu ustąpię, nie ma problemu. Ja jestem samochodem, on jest rowerem. Dzisiaj wiatr duży wieje, także...
After 300 meters, turn left and then turn left.
O, można wyciszyć trochę nawigację. No właśnie, jak widać, są takie straszne remonty. I tak jakby nic tutaj nie ma dookoła tego hotelu. Teraz mam skręcić... Aha, tu w drugą w prawo, nie tutaj, ja tam nie mogę. O Boże, kochany, co oni tam chcą? A, bo tam jest zamknięta droga. O kurde. Tam ktoś cofa, też chciał jechać. Kurde, nie zdążę na ten zachód słońca pewnie.
After 150 meters, turn left onto Rijnhofweg.
A nie, dobra, da radę. Może da radę.
Now turn left.
15 minut na zachód słońca. No może mi się uda. Nic nie jechało, nic nie jechało.
After 600 meters, turn right.
Tutaj ktoś sobie buduje dom po prawej. A i tak no mieszkają Holendrzy, mają poodsłaniane, a tutaj poodsłaniane, poodsłaniane. Widać było, jak siedzą w domu.
To jest takie właśnie trochę dziwne. A tam jechał ten ktoś po tym, po szutrze. Boże, jak ta nawigacja prowadzi? Co to za droga? Tu sobie ktoś dom buduje też, a to jest taki stary dom, miał powybijane szyby. W tym McDonaldzie, który tam widać, byłem na obiedzie dzisiaj.
After 250 meters, turn right onto Bridge Hofweg.
O Boże, ależ dziwnie ta prowadzi ta nawigacja. Pan się schował przede mną z pieskiem. Chociaż mogłem normalnie wyjechać sobie tak jak ten na przykład czarny drogą z tego. Co to w ogóle za jakaś... Jak to prowadziło w ogóle dziwnie, bez sensu zrobiłem ten objazd. Gdzie ja jestem w ogóle?
After 1 kilometer at the roundabout, take the first exit.
Dobra, nie będę was zanudzał tą głupią trasą. Tutaj jest park plus right. A, bo to są nowe drogi, a tu jest niezaktualizowane. Chyba sobie odpalę jednak mapę na nawigacji, a nie tu, a nie tą, bo ta mapa chyba nie ma zaktualizowanej drogi, także nie jestem w stanie trafić. No właśnie, o, już jest coś pochrzanione. To całkowicie jestem nie w tym miejscu. Dobra, wracam do Was prawdopodobnie z nad tego morza, jak zdążę w ogóle na ten zachód słońca. Dobra, nawigacja się odnalazła na całe szczęście. Sprawdziłem w internecie, zachód słońca będzie o 21:23, czyli mam 10 minut. <laughs> Ciekawe, czy zdążę. Pewnie nie zdążę, bo jeszcze nim dojdę na plażę, to już słońce pewnie zacznie, już pewnie będzie pod wodą, za horyzontem, ale zobaczymy. Nawigacja też się odnalazła na całe szczęście, także tutaj zrobię sobie zawrotkę. A nie wiem, czy można, ale nie było zakazu, także robię zawrotkę
Follow the course of the road for 4 kilometers.
i jadę w tą stronę. Pamiętajcie, w Holandii przestrzegajcie przepisów. Jak mówią 50, to jedźcie 50. Ale zauważyłem, że Holendrzy wcale tak bardzo nie przestrzegają tych przepisów. O, jest jeszcze słoneczko, także może jeszcze się uda zdążyć. No, fajnie. Fajnie powinno być je widać nad morzem. Ach, telefon mi lata. Zobaczymy. O, nawet nie wiedziałem. Zobaczcie tutaj. Ta nawigacja pokazuje ostrzeżenie o fotoradarach. To jest dobre. Tylko ciekawe, czy w Polsce by się spisała. W Polsce jest dużo więcej fotoradarów i powstają jak bułki bułki, Boże. Pąki po deszczu wykwitają. Także, no ciekawe. Ale fajne to jest. Przynajmniej jest większe prawdopodobieństwo, że mnie nic nie złapie.
A i tu jest do 50, a to dlatego jest ten fotoradar, bo jest 80, potem jest zwolnienie do 50. <clears throat> No ciekawe, czy on tu gdzieś będzie. Teraz 53 jadę, włączymy sobie tempomat na 50 na godzinę. O.
After 1 kilometer, keep right.
Nawet go nie widzę, nie wiem, to chyba te urządzenia tutaj, to jest foto. To jest to chyba, no. I pewnie by mnie złapało, gdybym na czerwonym przejechał, także trzeba uważać. Nie wiem, może kogoś zainteresuje ogólnie okolica tutaj jaka jest. Trochę tą kamerę nie mam jak trzymać, pewnie wam zasłania samochód widok. Ale to możecie sobie popatrzeć, jak to wygląda. Strasznie dużo rowerzystów. No i tak powiem wam, że szybko jeżdżą tymi rowerami, szybko. Tacy są wyćwiczeni tutaj w tej jeździe i nawet się nie zrażają tym, że jest wietrzna pogoda albo jest troszeczkę deszczowa pogoda. Ja pierwszego dnia wybrałem się na piechotę do szpitala na rozpoczęcie instalacji. No i powiem wam, że troszeczkę żałowałem, bo wiał wiatr i było dość zimno i deszczowo. Czy ja mogę jechać prosto? Mogę, bo tylko parking pokazują. A oni zasuwają jak po prostu niezrażeni takimi warunkami. No dobra, zobaczcie.
After 300 meters, turn right onto Boulevard and then you will reach your destination.
Dojeżdżam nad morze. Do zachodu słońca zostało 3 minuty, tak jak widać. <clears throat> Tu jest do 30 ograniczenie. Tylko muszę szybko znaleźć jakieś miejsce, żeby zaparkować samochód. <clears throat>
Now turn right and then you will reach your destination.
Tylko gdzie? Może tutaj spróbujemy w prawą stronę. Jest pierwsze miejsce parkingowe, wolne, zwolnię trochę. Wjadę na krawężnik. Wjechałem. Zjechałem. O kurde, tutaj coś przytarłem trochę. Ale może nic się nie stało. Teraz na wsteczny trochę. Dobra, parking, wyłączyć silnik. Idziemy nad morze. Przytarłem, bo tu było dość wysoko, ja tego nie zauważyłem. Teraz pewnie będzie wiał wiatr, będzie szumieć, więc zasłonię mikrofon. O, tak tutaj wygląda tutaj nad morzem. I jeszcze nie jest tak, że całkowicie zachód słońca został stracony. Ale mogłem wyjechać 5 minut wcześniej i byłoby lepiej. Szkoda, że są chmury. Pachnie tak jak nad Bałtykiem. Takim morzem zimnym. Zimnym morzem.
Czyli czas, który... A, zachód słońca, czyli pewnie o 21:23 już słońce zajdzie całkowicie. Ja teraz czuję, słyszę szum powietrza w uszach. Mam nadzieję, że wy nie słyszycie. I jest w porządku odbiór. Nie zdążyliśmy na zachód słońca tak do końca. Znaczy zdążyliśmy, ale chmury go zasłoniły strasznie. Więc nie było go widać, tylko dosłownie troszeczkę. Myślałem, że będzie ładniejsze niebo. Może któregoś innego dnia mi się uda przyjechać, może w kolejny weekend. I będzie niebo bezchmurne, wtedy zobaczymy zachód słońca. Ale zobaczcie, jaka piana tutaj powstała nad brzegiem morza, <laughs> jak się tak dziwnie rusza na wietrze, jak galareta. Zobaczcie. Takie domki, można sobie w tych domkach posiedzieć. O, zobaczcie, jak goni piach. Z Jackiem Sparrowem można browara wypić. Także dzięki, to tyle. Chciałem was tylko zabrać tutaj. W sumie to chciałem się sam przejechać na ten zachód słońca. Prawie mi się udało. Gdyby nie chmury, no to byśmy zobaczyli trochę ładniejszy zachód słońca, ale niestety nadszły chmury i słońce się gdzieś za nimi schowało.
Byliśmy gdzieś tak mniej więcej w połowie zachodu słońca, także widzieliście okolice, jaka tutaj jest i tak dalej. No jest nawet spoko, bym powiedział. Mi się tutaj nawet podoba. Tylko żeby był to cieplejszy kraj i morze, żeby było cieplejsze, nie takie zimne jak u nas, no bo to jest prawie ten sam akwen, więc jest ogólnie zimno strasznie tutaj, zimne morze jest. Także to tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, hej.